Dziś w pogotowiu Lightroom w troszeczkę nowej, zmienionej formule poradnik. Jak to zrobić, żeby przekazać wyedytowane oryginały zdjęć do innego programu Adobe Lightroom. Sytuacja pierwsza, w zasadzie najbardziej banalna. Mamy zdjęcie, zdjęcie jest wyedytowane, bo proszę, tutaj suwaczki poprzesuwane, jakieś elementy są wyedytowane, pewnie jakaś edycja lokalna też ma miejsce. E, oczywiście, że ma i tu pewnie jeszcze jakiś filtr kołowy gdzieś był założony, rzeczywiście tak jest. No i chcemy takie zdjęcie w postaci rawa przekazać komuś, ale wraz z tą edycją, nie J PEG wyedytowane, tylko RAW, tak żeby ktoś mógł się na nim popastwić i na przykład zmienić sobie tę edycję na inną. Co robimy? Klikamy na zdjęciu prawym klawiszem myszy bądź górnym klawiszem piórka tabletu. Szukamy zakładki Metadata i wybieramy opcję Save Metadata to File. Klikamy. Przez moment nam się pojawiła informacja, że metadata, czyli dane były zapisywane w lewym górnym rogu. Górnym rogu taka informacja się pojawiła. No i tyle. I teraz musimy spróbować te dane odtworzyć, czyli będziemy symulować inny komputer, inny katalog Lightrooma i będziemy próbowali zaimportować zdjęcie i zobaczyć, jak te dane wyglądają. Otwieramy Explorera, otwieramy folder, w którym znajduje się nasze zdjęcie. To było zdjęcie, które miało numerek pięć osiem dziewięć siedem i rzeczywiście jest to zdjęcie tutaj. A obok niego pojawił się plik o rozszerzeniu X M P o takiej samej nazwie jak zdjęcie. Ma tutaj sto osiemdziesiąt osiem kilo. Widać, że właśnie był zapisany, wyedytowany. I to zdjęcie i ten właśnie plik X M P musimy przekazać no właśnie temu komuś, komu chcemy zdjęcie wraz z edycją przekazać. Więc przekazujemy. Wyobraźmy sobie, że to jest komputer naszego kolegi, któremu przekazaliśmy zdjęcie. No musi on sobie to zdjęcie, musimy to zdjęcie zaimportować, tak jak to normalnie w Lightroomie. No więc wybieramy import. Pojawi nam się klasyczny wizard importowy. Tutaj coś mi krzyczy, że nie może. Spróbujemy to zdjęcie znaleźć w naszym folderze. Gdzieś tutaj powinno być pogotowie nasze Lightroomowe. Jest folder ze zdjęciem, zaznaczamy go, importujemy. Czekamy, co się stanie.
Zdjęcie się pojawiło. Ma gwiazdki, ma oznaczenie edycji. Patrzymy do developa. Czy te edycje rzeczywiście są? Są dokładnie tak, jak były w naszym katalogu, w naszym komputerze, czyli mamy lustrzane odbicie naszego zdjęcia wraz z wszystkimi edycjami, które na nie zostały naniesione. Ale jest jeden mały problem. Zerknijcie do zakładki historia. To zdjęcie nie ma historii. Nie ma kroków edycyjnych, czyli nie możemy odtworzyć całej ścieżki myślenia kogoś, kto to zdjęcie edytował, czyli od czego zaczął, co po kolei robił. Mamy tylko efekt finalny, wyedytowane zdjęcie i suwaczki, które już w jakiś sposób zostały poprzesuwane. A gdyby nas ciekawiło właśnie to, w jaki sposób to zdjęcie było edytowane krok po kroku, jak w ten sposób zadziałać, żeby móc przekazać zdjęcie razem z historią edycji. Mamy kolejne zdjęcie. Zdjęcie chcemy wyeksportować razem z ustawieniami, ale jednocześnie chcemy zachować historię eksportu, historię edycji, czyli chcemy, żeby ktoś mógł przejść całą naszą edycję od początku, o, od jakiegoś pierwszego preseciku, który tu sobie zrobiliśmy. No to jest ten minus, że jak ktoś używa często presetów, to one będą już grupowały pewne kroki edycyjne. Tutaj na szczęście mało tych presetów jest, czyli o, jest jakaś wersja, tak, tutaj coś z tym zdjęciem się działo od zwykłego rawa aż po efekt finalny. Co robimy? Wchodzimy do sekcji File i tutaj mamy opcję Export as Catalog. Klikamy, pojawia nam się taki bardziej rozbudowany wizard. Nazywamy sobie ten katalog Export zero zero jeden, nazwijmy go na potrzeby. Tutaj mamy różne rzeczy, które możemy zaznaczyć, czyli tylko Selected Photos Only, czyli tak, to co żeśmy sobie wyznaczyli, razem z Negative Files, czyli czy mamy razem wyeksportować to z oryginałem zdjęć, czy zdjęcia bądź zdjęć, bo możemy wyeksportować z, razem z edycją kilka zdjęć oczywiście, dowolną ilość. Czy ma zachować wbudowane, czy ma wybudować, czy też zachować Smart Previews, to możemy sobie odznaczyć, na tę chwilę jest to nam niepotrzebne, czy w ogóle wglądówki ma też mm, zachować, więc to też możemy wyłączyć, bo będzie wtedy troszeczkę mniejszy ten plik. Wybieramy miejsce, do którego chcemy to wyeksportować. To będzie to samo, w którym Poprzednio, poprzednio byliśmy. Tutaj mamy to miejsce, które się nazywa Pogotowie Lightroom. Folder ze zdjęciem. O, i niech tutaj będzie zapisz. No i widzimy, dzieje się magia. Eksport się zakończył. No to co? To teraz musimy to zdjęcie w jakiś sposób przekazać koledze wraz z edycją. Jak widać, znów jesteśmy w tym naszym symulowanym Lightroomie u kolegi. Mamy to poprzednie zdjęcie i właśnie tutaj w, do Lightrooma kolegi będziemy importować zdjęcie wraz z edycją oraz oczywiście z historią edycji. Wchodzimy do File, klikamy Import from Another Catalog. Teraz musimy znaleźć ten nasz Another Catalog, to gdzie zapisaliśmy nasz katalog wyeksportowany z tego poprzedniego Lightrooma. Jest nasz katalog, mamy jego nazwę. Jest tutaj informacja, z jakiego folderu został wyeksportowany i różne dodatkowe pliki. Klikamy plik o rozszerzeniu L R C A T, czyli jak Lightroom katalog. Mamy ekran, nowy ekran i kilka informacji i pytań. Program pyta nas, katalog zawiera jeden folder i to jest właśnie taki folder. W tym folderze jest jedno zdjęcie. I co mamy z nim zrobić? Czy ma je skopiować do nowej lokalizacji, czy ma je dodać do istniejącego katalogu bez przenoszenia go. Wówczas ono będzie w tej lokacji, którą, w, w której żeśmy ten katalog z poprzedniego komputera umieścili. Wybieramy na tę chwilę opcję dodać zdjęcie do katalogu bez przenoszenia go fizycznie gdzieś tam indziej. Pojawiła się wglądówka tego zdjęcia. A tyle. Zaznaczamy więc to zdjęcie. Możemy dać wybierz wszystko, ale to wybierze nam jedno, w tym przypadku importujemy. Zdjęcie zostało błyskawicznie zaimportowane. Otwieramy je. Wchodzimy do dewelopera.
No i sprawdzamy, czy suwaczki są na miejscu. Są na miejscu, a drugie, drugie to, czy jest historia edycji. Tak, jak widać, jest pełna historia edycji, więc możemy sobie te kroki edycyjne spokojnie odtworzyć. To wszystko w tym odcinku Pogotowia Lightroom. Jeśli macie jakieś problemy z obsługą programu Adobe Lightroom i chcielibyście sobie poradzić z nimi, wysyłajcie do mnie pytania, najlepiej w komentarzu albo w mailu i oczywiście subskrybujcie mój kanał. A jeśli chcielibyście, żebym wyedytował Wasze zdjęcia w rozszerzonej wersji programu, cóż, wysyłajcie zdjęcia, wysyłajcie rawy, a ja nad nimi usiądę i trochę się popastwię.